Cześć, tu Mirek Szmajda. Witam dzisiaj w tym okienku tutaj wideo. Chcę odpowiedzieć na jedno z pytań, które do mnie spłynęły. Myślę, że to też jest jeden ze sposobów na właśnie odpowiadanie na maile, które otrzymuję, a tych maili jest całkiem sporo i niestety na wszystkie nie jestem w stanie odpowiedzieć. Myślę, że to jest dobra okazja, żeby dzisiaj tak z rana tutaj właśnie taką odpowiedź uzyskać. To jest akurat pytanie, które mam, które wybrałem właśnie na dzisiaj. To jest pytanie z dnia wczorajszego. Przełączę i pokażę najlepiej pytanie, także bardzo świeże. Chodzi o to, że dotyczy ono sprawdzania tego, czy opłaca się dany biznes. Bardzo ciekawe pytanie, bo dotyczy właśnie specyficznej działalności. Od jakiegoś czasu rzeźbię w drewnie, traktując to jako artystyczną pasję. Mam jednak zamiar zabrać się do tego profesjonalnie, tym bardziej, że bez specjalnego nagłaśniania mam parę zleceń. Szukając w internecie, na ile jest to opłacalne, Google wyszukał stronę, na której cytuje pan list jakiegoś rzeźbiarza, po czym sprawdza pan w Allegro opłacalność tego zajęcia. Konkluzja jest mocno zniechęcająca, stwierdza pan, że biznes jest słabo opłacalny, uważa, że pan się za eksperta sprzedaży. Okej, tu dalej. Najważniejsze jest pytanie, w jaki sposób pan pomógł tego rzeźbiarzowi, ok, czy odradził mu pan to zajęcie, czy wskazał, jak dotrzeć do klientów i czy poza statystykami sprzedaży posługuje się pan jeszcze innym narzędziem umożliwiającym ocenę opłacalności danego przedsięwzięcia. Odpowiedź na to pytanie nie jest oczywiście proste, ale najważniejsza rzecz to jest to, że ja nie chcę nikomu odradzać. Nie odradzam nikomu żadnego przedsięwzięcia, dlatego że to jest wzięcie bardzo dużej odpowiedzialności i zawsze musisz ty sam sprawdzić, co się naprawdę opłaca. Dlaczego? Dlatego, że ty znasz dobrze, dobrze branżę, ty znasz to, co chcesz produkować i powinieneś znać albo przynajmniej rozpoznać klientów. W związku z tym ważne, żeby w tym momencie tu zrobić coś takiego, że wejść przynajmniej na dwie strony internetowe i sprawdzić, co się tam naprawdę opłaca, co się opłaca w internecie. I wejdę na taką stronę, tu mam stronę, już moment, ok, odnośnie Allegro. Od tego właściwie bym zaczął. Jeżeli chodzi o samą sprzedaż, czyli to, co już się sprzedaje, to to będzie najlepsze miejsce. O, tu tych okienek jest sporo. Najlepsze miejsce na sprawdzenie, co się od razu sprzedaje. Czyli no prosta rzecz. Jeśli sprzedajesz rzeźba w drewnie, no to wpisz rzeźba w drewnie i sprawdź, jak ludzie szukają, czy szukają, czy i sprzedają. Tak? Przede wszystkim tu widzimy, czy sprzedają. Jak teraz patrzeć, czy ktoś faktycznie tu sprzedaje rzeźbę w drewnie? No oczywiście można różne słowa wpisywać, notabene można zrobić szukaj też w opisach i parametrach, wtedy mamy zwiększoną liczbę wyszukiwań przedmiotów. Przy czym teraz jest pytanie, tak, jakiego rodzaju to jest rzeźba?
I czasami lepiej się zawęzić do kategorii jakiejś konkretnej. Weźmy nawet, cofnijmy się, bo myślę, wydaje, że będzie łatwiej znaleźć, na przykład sztuka współczesna. Wejdźmy tu w sztukę współczesną, wchodzimy w tej chwili o rzeźba. Jest taka kategoria po prostu, rzeźba. I tu można by nawet wejść na górze w Allegro, można kliknąć rzeźba i w tym momencie mamy wszystkie wyszukiwania, czyli mamy 1399 rzeźb. Przy czym to jest sztuka współczesna, to są różne oczywiście rzeczy, bardzo różnorodne, ale można zobaczyć, co się sprzedaje. Teraz kliknij sobie popularność i sprawdź, co się sprzedaje w sensie w jakichś wielokrotnych ilościach albo no, co w ostatnim czasie się sprzedawało. Bo to jest ważne, nieważne nawet, co się wystawia, ale co się sprzedaje. Oczywiście, jeżeli są pojedyncze sztuki, to tego tu nie znajdziesz, bo w tym miejscu masz informację tylko o tym, co jeszcze się nie sprzedało albo co jest więcej niż jeden egzemplarz. Nie ma tu tego dużo, jak widać, sprzedaż jest tylko w tych naprawdę kilku aukcjach. Można oczywiście popatrzeć, jak wygląda sprzedaż droższych rzeczy, klikając na cenę na przykład tutaj. Oczywiście już kwestia, jak sprzedawać, za ile sprzedawać, to zupełnie inna sprawa. Może się okazać, że warto sprzedawać na licytacji, czasem może warto w stałej cenie. To jest jakby osobny <laughs> zupełnie temat. Ale można się zorientować, na przykład nawet po tym, powiedzmy, o, tutaj ktoś coś sprzedaje, wejść na aukcję i sprawdzić chociażby na tego sprzedawcę, czy właśnie to jest osoba, która sprzedaje więcej, na przykład wszystkie przedmioty sprzedającego, zobaczyć, czy tu są faktycznie jakieś rzeźby, no widać zupełnie coś innego. Także to nie jest na pewno tutaj osoba, która prawdopodobnie przynajmniej osoba, która rzeźbi. Możemy sobie na przykład wejść jeszcze coś innego, no nie wiem, wejdźmy jeszcze, zupełnie strzelam w to i zobaczyć można teraz jeszcze jedną rzecz, na przykład sprawdzić, kliknąć tę osobę i zobaczyć po komentarzach, ile ta osoba ma komentarzy od kupujących. Od kupujących weźmy. I tu jest kupujący i można czasami sprawdzić, być może ostatnie aukcje można przejrzeć, co ostatnio ta osoba sprzedała i czy to były akurat rzeźby. I w ten sposób można sprawdzić oczywiście to, co sprzedajesz, bo te rzeźby to oczywiście przykład. Odpowiadam też jakby również innym osobom, jak to sprawdzać i w tym momencie możesz się zorientować, co się sprzedaje już tak od razu. Ale to nie jest jedyny sposób. Drugi sposób, który chcę Ci tu dzisiaj polecić, to narzędzie Google's Keywords Tool. Tutaj masz adres internetowy, gdzie możesz wejść, albo wpisz po prostu w Google Keywords Tool i to jest informacja od Google'a, co ludzie wpisują w Google, w wyszukiwarce Google i jak często to wpisują. Czyli możesz wpisać na przykład rzeźba w drewnie. I tu trzeba potwierdzić tylko, że pokazać, że jesteśmy ludźmi, a nie robotami. <laughs> Tak przepisać to, co jest tu, szukaj, ok, i co mamy? Rzeźba w drewnie, 3600 wyszukiwań miesięcznie. No, powiem szczerze, nie jest to liczba. Na szczęście Google nam podpowiada poniżej, jakie jeszcze inne są liczby. Rzeźby zdecydowanie więcej. Rzeźby w drewnie. Niby to samo, tak? Ale nie, okazuje się, że niemal tyle samo osób wyszukuje rzeźby w drewnie, ale rzeźba w drewnie ludowa, tylko że bardzo mało, tak? Ale tu można czasami znaleźć jakąś niszę w ten sposób, na przykład rzeźba drewno, no to jest pytanie, czy szukają drewna na rzeźbę, tak? Albo rzeźba z drewna. Też ciekawe. Można teraz sobie posortować według wyszukiwań miesięcznych. Ops, tutaj teraz to trzeba właśnie na AdWords zalogować, żeby pewne rzeczy uzyskać. Także nawet nie pokażę w tej chwili, ale można założyć sobie konto w AdWords, nawet jeżeli nie będziesz używać AdWords, to może się okazać, że warto to zrobić. I w związku z tym właśnie z tego narzędzia mimo wszystko warto skorzystać i potem właśnie wejść w AdWords, większą jeszcze analizę zrobić. Notabene właśnie Google pomaga bardzo i w ten sposób możesz sprawdzić, ile osób wyszukuje danego słowa w Google i ile osób, to co dzisiaj już pokazałem też właśnie, już jest nastawione na zakup takiego produktu jak rzeźba w drewnie czy innego produktu. Tak więc to jest oczywiście początek, jakaś podstawowa informacja, warto robić jeszcze inne badania, ale właśnie od tego warto zacząć, bo to jest jakby takie źródło pierwszej informacji, gdzie możesz sprawdzić osoby, które szukają tego, co sprzedajesz. Inna sprawa, że czasami się opłaca robić też biznes na podstawie tego, czego ludzie wcale nie szukają. Tyle, że z reguły jest to długa droga. Są produkty, które ludzie nie wyszukują, kupują jakby przy okazji, dopiero musi być pewien proces, zanim oni kupią. Również bywa tak, że czasami na innym etapie kupowania, czyli kiedy nie szukają jeszcze rzeźby w drewnie, może na przykład szukają czegoś do wyposażenia do domu. I tu się zastanów teraz, czego ludzie mogą potrzebować, wyszukiwać, albo inaczej, czego ludzie wyszukują, kiedy potrzebują tak naprawdę rzeźby w drewnie, a wcale nie myślą jeszcze o rzeźbie w drewnie. I tak samo ty cokolwiek innego sprzedajesz. Jeżeli to sprzedajesz, pomyśl, co ludzie mogą wyszukiwać w internecie, kiedy tak naprawdę potrzebują tego, co ty sprzedajesz, a w tym momencie, w tym, którym szukają, nawet nie uświadamiają sobie, że właśnie twojego produktu poszukują. I wtedy sprawdź również po tych słowach, po tych frazach, które ci przyjdą do głowy. To tyle na dzisiaj. Miłego dnia. Do zobaczenia. Cześć.